Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Co pan tutaj się tak kręci sam?
No, szukam jakiegoś pożywienia.
Co, głodny?
Trochę. A co, pani też tak samo?
Masz. Nie, gdzieś tam biegają moje te takie, a jakieś pojeby, ale biegają.
O, dziękuję.
Niech biegają.
O, ciekawie, ciekawie.
Jedz sobie, zjedz, kurde. Masz czym otworzyć?
Ta, mam, mam.
Opierdol z, z smakiem. Jak się nazywasz, kurde?
Yy, Axel jestem.
Axel. Ja jestem Helen, aka Halina. Chodź. Yy, kurde, chodź. Chodź, pobiegasz z nami, chyba że masz kogoś.
Dobra, dobra. Nie, ja sam podróżuję.
Sam podróżujesz?
No, niestety. No.
I tak sobie mówisz, że biegasz sam.
Ta, sam, sam.
No to już, kurde, nie jesteś sam.
Naprawdę? Mogę tak z wami biegać?
Klasunia. No pewnie, a czemu nie?
No kurczę.
Ta jedna się też przyjebała do nas tak, więc ty też możesz, zapraszam. Zaraz ich spotkasz, to będziesz wiedział, o czym mówię. Nie wiem, kurwa, gdzie pobiegli. Hmm. Nie, nie, nie szedłeś obok nikogo?
Co to w ogóle za miasto? Nie, nie, nie. Dawno nikogo nie widziałem.
Co to za miasto? Nie mam pojęcia. Jakieś kurwa wielkie. Axel.
Szo.
Ja się miałam cię zapytać, czy mijałeś kogoś? Biegałeś z kimś?
Nie, nie, ja sam tutaj od y, dobrych paru godzin.
Tylko, ale tylko mnie spotkałeś?
No wcześniej spotka...
O dobry godzin i ty jesteś tak ubrany i tak wyglądasz?
No tam miałem wstrząs mózgu, dostałem trochę po ryju i tak się, tak się obudziłem.
Kurwa. Masakra. No dobra, no.
O!
Chciałby być pojebany tak strasznie bardzo. Bo Umbrella, Ela, E, E, E.
Urbex dzień pierwszy. Pusty budynek. Tylko jakieś leki. Nic ciekawego, chociaż mogą pomóc w kryzysowej sytuacji. Co to jest? Imipenem. Mała fiolka z bursztynowego szkła. Mhm. Nie wiem co to. Nie jestem lekarzem. Jak widać też ubiera się bardzo kolorowo. To jest mój styl. Będę chodził w czapce z Pokemonów i z plecakiem z misiem. Tak.
No coś leży. Kamień.
Under my umbrella, ela, ela, e, e, e.
Plecak plecak. Będzie moją...
Nie ma ich tu. To jest mi teraz ogólnie przykro, co nie?
Czemu?
To bo mnie zost- Czemu? Bo mnie zostawili.
No, no, to smutne, smutne.
Zostawili mnie, nawet nie powiedzieli, gdzie idą. Wkurwiły. Wkur... W sumie to wiesz co? Bardziej mnie wkurwili, wiesz?
No.
Bo... Bo kurwa, Jackson to zawsze tak do mnie, nie? A ta się przypierdoliła i teraz ona cały czas do Jacksona, nie? I ja taki wkurw, dobra, chodzę sobie sama. A wiesz co już Jackson zrobił? Nic w moim kierunku, nic kurwa, zero, nul. Wkurwi, wkurwiłam się.
No nie, nieprzyjemna sytuacja, nieprzyjemna.
Nieprzyjemne w chuj.
No to gdzie idziemy?
I nie powiem, tylko lekko jestem zazdrosna, ale ogólnie wyjebałam na nich i możemy iść gdzie chcesz.
Dobra, to, to w sumie nie wiem, gdzie jesteśmy. To możemy iść...
Ja też nie.
To nie wiem, możemy iść przed siebie.
Ja też nie, ale wcześniej słyszałam, że oni idą, w sensie mówili mi, że będą szli jakimiś, że będą szli jakimiś torami.
Już patrzę, czy tu są jakieś tory.
Torami na jakąś, nie wiem, militarną bazę czy coś. Ale kurwa, nie wiem, gdzieś w tym mieście powinny być tory, ale jeszcze nie widziałam.
Mi się wydaje, że jesteśmy w tym Westerwika. W tym Westerwika mi się wydaje, że jesteśmy. A nie jestem pewien.
Możliwe, takie największe jest, nie?
No.
I są tam jakieś tory.
Są, są, tu przy wodzie.
Mówisz?
No, bo tam przechodziłem tamtędy.
Kurwa, ja nie umiem w mapy.
Co, chcesz mapę?
To prowadź.
Ja to bym najpierw poszedł w stronę wody.
Czyli?
No właśnie nie wiem.
Tutaj?
Powiedzmy, że idziemy teraz dobrze, no.
Tutaj?
Mówisz, że oni na jakąś e, militarną bazę poszli, tak?
Na militarną, no. W sumie to nie wiem. Under my umbrella, ela, ela, e, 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 e. Śpiewaj coś ze mną.
Y, nie znam tekstu.
Kurwa, ale tam się śpiewa tylko umbrella, ela, ela, e.
E, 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 coś tam, coś tam, e.
No i mówisz, że nie znasz, ale patrz jak dobrze ci idzie. Under my umbrella, ela, ela, e, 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 e.
Ela, ela, e, e. No co to?
Pięknie. Żeby założyć pierdolony kurwa zespół, no. Je, je, je. Kurwa, a my sobie damy radę? Że tak biegniemy?
Y, a z, a z czym mamy sobie dać radę? No przecież tutaj luźno jest.
Luźno, a jak tu będą zaraz jakieś kurwa masa zarażonych, jakieś klikery czy co tam? Creepery?
Y, To nie wiem.
My tu nie damy rady, ja już to widzę. Się kurwa źle rozpoczęło.
O, za nami coś jest.
O! O shit, nie było ich przed chwilą.
Yy, no. Dobra, chodźmy, chodźmy.
No tak.
O, tam chyba zasypane jest.
Chyba nie idziemy, co? Tu ciemno jest jakoś bardzo.
No. No, no.
Nie chcę tam iść. To teraz czekaj, to teraz już troszkę bokiem ominiemy.
To, tu, to, tu. Nie, tutaj, tutaj.
Gdzie ty myślisz, kurwa, do lasu wyprowadził? Ja pierdolę.
Yy, Zara, zara będą tory tutaj, na pewno, na pewno. Nie masz co się bać.
Masakra. Na grzyby, kurwa, jakieś mnie bierzesz. No gdzieś musi się ten tunel kończyć, w sumie to prawda. Jest jakieś miasto.
O, rzeczywiście. No to chyba dobrze idziemy.
Na pewno. A to chuj, kurwa, wróciliśmy się do tamtego jakimś cudem, bo jest takie wielkie, że...
To jest... Nie, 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 to jest to, to jest to drugie chyba, to jest to obok. Wydaje mi się...
Nie wiem, ale jak dźwigi i Sista Camp, to ja tam kiedyś pracowałam na dźwigu. Bo ja miałam kurwy na dźwigu, wiesz?
E, czaję, czaję. O czym ona gada?
No, miałam pracownicę kurwy na dźwigu, a ja byłam ty ich tą taką, wiesz, dźwigomamą.
Ciekawie, ciekawie.
One tam na dźwigu pracowały, moje kurewki i były super, wiesz? To normalnie były przyzwoite dziewczyny, tylko po prostu się trochę pogubiła, ja im pomogłam, wiesz?
No, ciekawe masz historię. A to zamek jakiś.
No, ej, to jakiś zamek jest! Ja pierdolę!
Uuu, ciekawie.
O kurde! Ale klasunia!
Zarąbiliście to wygląda. Zestaw do czyszczenia broni. Woda, woda, woda. <gasps> Łapię się za głowę w tym momencie. Nie wiem, po co to powiedziałem, ale kusza! I ja się kręcę. Nie. Kusza. Jeszcze woda.
Patrz, co znalazłem.
Kuszę taką tu znalazłeś?
No.
Ale klasa.
Tam, za tamtym tym.
Opłacało się tu przyjść.
No, no.
Jezu, myślałam, że już mnie zostawiłeś tu.
Ja też tak myślałem, że ty mnie zostawiłaś.
<laughs>
Wiem już dokładnie, gdzie jesteśmy.
Nie no, ja spałam. Co ty gadasz? Gdzie musimy iść?
O, uważaj. Po prawo. Po lewo. Y, prosto.
Kurwa, w prawo, lewo, drzewo.
Y, a powiedz mi, a ty wiesz, gdzie ta baza militarna, na której oni są, jest?
No.
Na której stronie wyspy?
Nie.
A.
Już mam na to wyjebane.
No dobra.
Ja już mnie to nie interesuje, średnio mnie to interesuje. Idziemy po prostu przed siebie. A najlepiej jakbyśmy jeszcze do mojego kolegi głupiego poszli, ale on kurwa na południu, daleko stąd. Tak długo, długo trzeba iść do niego. A co to za miasto jest? My tu biegliśmy przed chwilą.
Czekaj, o, tu jest napisane.
Cholera. Co jest kurwa napisane?
O, chyba jednak nie. Czekaj, może z, nie, z, a z drugiej strony.
Ktoś kurwa, co to za zjeb kurwa ten znak przyczepiał? Do wyjebania jest chłop ogólnie, nie?
O, problem, problem.
Oj. Kurwa. Uważaj.
Ja bym uciekał.
Przestań. Nie masz nic do bicia się?
Nie.
Aha. Aha. Chcesz łom jakiś albo coś?
No, przydałby się. Problem.
Uważaj. Yeah! Brawo! Yeah!
Na luzie, ja go mam, ja go mam. Jednak nie.
Oj.
Pomóż.
Kurwa, ale biegasz. On bardzo chce do ciebie.
Kurwa! Patrz jaki moc.
Powiem ci, że chyba musisz mnie zaszyć, ale nie jestem pewien.
O kurwa, ale czym?
Czekaj, czekaj.
Nie mam czym cię zaszyć! No taśmę mam klejącą i antydepresanty! Bandaż mam, ale kurwa...
Czekaj, czekaj, może będzie dobrze.
Bandażem?
No nie wiem, musimy zestaw jakiś znaleźć do szycia.
No nie pierdol.
No.
Kurwa, gdzie jest ten Jackson, gdzie go potrzeba? Czekamy, położysz się, leż się, może się zasklepi. Mi ten milion razy tak zasklepiało.
Na pewno?
Wiesz, chodź, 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 no chodź, chodź, tu się położysz. Rozpalę ci ognisko, leż, kurwa, tu. Połóż się w tym domku. Masz bandaż, yy, masz nalewkę. Gdzie ta kurwa nalewka jest? Masz nalewkę, masz jedzenie i yy, kładź się, zaraz przyniosę drzewo.
Dobra.
Kładź się.
Nie mogę, tak się źle czuję, że nie dam rady.
Co ty gadasz?
No.
Ręce odkażaj. Wszystko musi być sterylne jak najbardziej, kurwa. Dupy nie dotykaj. Ani mojej, ani swojej.
Z- A właśnie, a może jakoś przy, przypaliłabyś mi tą ranę?
Co?
No, to może się z- za- zagoi szybciej.
Może teraz mam ci kurwa rękę odciąć, chyba nie ma mowy, pojebało ci się.
No, da, nie no, czekaj, spróbujemy.
Śpi, kurwa. Co kurwa spróbujemy?
No, przypalić ranę.
Że... Zapalniczką?
Ty, nie, czekaj, a masz?
No mam.
To spró- spróbuj. Możesz?
Dawaj. Trzy, dwa, jeden.
O, chyba, chyba nie. Chyba nie pomogło. Czekaj, masz jakiś patyk?
Nie? A bolało cię chociaż? Poczułeś, kurwa?
No bolało, ale nic, nic to nie zrobiło. Masz jakiś patyk?
Patyk?
No, taki długi.
Nie mam, zaraz mogę przynieść.
To weź przynieś.
Długi chcesz?
No, długi patyk weź przynieś.
No dobra.
A spróbuj założyć szmatę na patyk.
Może zrobić pochodnie.
No, no.
Co ty w ogóle odpierdalasz, człowieku? Ja nie chcę brać w tym udziału.
Uwierz mi, może będzie dobrze. Tak mi się wydaje.
Ale ja nie biorę w tym udziału, sam sobie przypalasz tą ranę, pierdolę.
Jak mam sobie to sam zrobić? Nie dam rady.
No sam musisz to zrobić. Ja nie robię tego.
Nie pierdolę. Nie chcę się podpalić, szmata. Kurwa, jakaś szmatka, pewnie kurwa stara, śmierdząca, powinna się szybko podpalić, a nie. No jest, i co?
No i spróbuj mi przypalić ranę.
No chyba jesteś popierdolony.
Spróbuj! Nie marudź.
Nie, nie! Na której ręce to masz? Prawej czy lewej?
Lewej, lewej. Lewej, lewej.
Trzy, dwa, jeden!
No, dawaj. A, nie, to... Nie, nie, puść, puść. Chyba nic z tego.
Kurwa, ale jesteś pizdą, dawaj jeszcze raz.
No.
Trzy, dwa, jeden.
A, nie. Dobra, dobra. Nie, nic nie pomaga. Nie pomaga. Dalej szczypię.
Nie pomaga? Kurwa. Mogę cię kurwa taśmą posklejać, no nie mam kurwa nic.
No to może być kiepsko.
Kurwa, to tak nie może się skończyć. To musi tak działać, to bandaż i tyle, zasklepi się. Ej, śpisz?
Co?
Śpisz?
Jeszcze nie.
No to śpij, kurwa. Śpisz? O, śpisz.
Dobra, nie wytrzymam dalej. Musimy iść e, poszukać zestawu do szycia.
Jak kurwa
Nie przeżyję. Mówię ci.
Prze przeżyjesz.
Krew mi ucieka.
Nie wkurwiaj mnie. To bandażuj się jeszcze raz, no.
Ale już nie mogę. Muszę zaszyć ranę.
Bandażuj się, a nie kurwa przypalaj. Pojebany. Masochista.
My tak robiliśmy kiedyś z kumplami, jak się zacięliśmy.
No. To kurwa, ale weź. Idź kurwa przez most, zaraz do ciebie przyjdę. Uważaj, uważaj, odejdź stąd. Kurwa. Dobrze. Damy radę? Tak, damy radę. Jej.
Co?
Czy biegniemy dalej jeszcze?
Nie, biegniemy dalej.
Bo byłoby ci fajnie, jakbyś troszkę odpoczął, no myślę.
Powiem ci, że to nic mi nie da. Trzeba, trzeba serio jakiś coś do zaszycia mnie znaleźć.
Dobry.
O, witam.
Dobry.
Co panu jest?
Zaszyć ranę muszę, bo krwawię.
Zaraz ogarniemy.
Masz? Bo ja mam coś takiego.
Ja mam, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mam nitkę, ale haczyka mi brakuje, żeby kurde zrobić.
Dobra.
Ja bym to zrobiła, bo się nie boję, ale kurde no. Nie mam haczyka.
No, taki haczyk do szycia to tylko z kości, bo ten drewniany to ciężko by pani było to zrobić.
No, tym drewnianym się nie da.
Krew mam żółtą.
No wiadomo, jeszcze by się jakieś kurwa drzazgi nawbijały.
No, dokładnie.
Gotowy pan jest?
Gotowy.
Ciśnij mordę, nie drzyj się.
Żebyś no nie piszczał jak te panie niekiedy.
No, nie pisz jak dziewczynka.
Mhm.
E, twardziel.
O, nawet nie pisnął.
No, nawet się nie... Tak. Albo się wst...
O.
O!
O.
Tego pani nie zna.
O.
Nie, ja go poznałam przed chwilą.
Nie, nie zaszyło
Jest okej?
Nie jest okej.
się chyba.
Jest tragicznie.
Okay? Spadła ci... Spa...
Yy, mogę panu coś dać na regenerację krwi.
Trzymaj, Aaron, to.
No, przydałoby się.
Bo zestawu już nie mam, a niech se pan to bandażuje non stop.
No już to bandażuję z dobrą godzinę i nic nie przychodzi.
To też tak pomoże.
Jaką godzinę już, kurwa, nie przesadzaj.
To, że tak powiem...
Głowa boli, ja nie wiem, gdzie ja jestem nawet. Kręci mi się w tym wełbie. Boli mnie ta rana, ta ręka.
No ale to tak trochę potrwa, to się długo goi, że tak powiem. Musi pan pamiętać, żeby te, te bandaże wymieniać.
Tak, dokładnie. Żeby one cały czas były świeże, a nie takie nasączone.
Co, już lepiej ci trochę? Boli jeszcze pewnie, ale kurwa, czy lepiej?
Boli, ale nie, nie wydaje mi się, że jest lepiej.
Mówisz, że chujnia? Nie mów tak.
No.
Idźcie tutaj do domku i odpocznijcie sobie trochę.
Chcesz kurwa pocić?
Połóż się najlepiej po prostu i odpoczywaj i bandażuj to.
Ale, ale ma pani miły głos, jak panią zwą?
Hellen jestem.
Jestem Aaron, miło mi.
No hej, hej.
No hej.
Dzięki, że pomogliście temu. A, jak ty miałeś? Axel.
Axel, Axel.
Excel. No.
Dzięki wielkie, bo to już była
No, miejmy nadzieję, że pomogliśmy.
Dziękuję.
mordęga. Idziemy się położyć i zobaczymy.
Zdrówka.
Ty, bo ja mam w
Chcecie...
Pewnie.
sumie jeszcze zestaw, mam w sumie jeszcze jeden zestaw chirurgiczny, ale to już na twoje ryzyko spróbować
Powodzenia.
Próbuj pan, próbuj, bo już mi tak mnie boli, że nie
może.
O kurwa.
wytrzymam. Próbuj.
O kurwa.
Dobra.
Amen.
To aż kurtkę ściągnę.
Ja, bo muszę sobie to odkazić szybko. Tylko żeby się teraz udało, wiesz o co chodzi, żeby nie było, że...
No, czekaj, czekaj.
Ja bym nie próbowała drugi raz.
To co, próbować?
Próbować, próbować.
Pan nie wierci tak. Helen, daj mu coś do ust.
O, o,
Gryz.
Może ma jakąś szmatkę czy coś.
o,
Chyba, chyba będzie git.
Jest okej.
o.
Patrz, że jest twardy.
Mm.
Okej?
Wydaje się trochę lepiej, no.
Wygląda to całkiem nieźle.
Dziękuję bardzo.
Kurde.
No nie ma za co.
To, to pan może nie wiem, czy pan zbiera kasety, ale to w zamian może dam taką kasetę.
Nie, mi by wystarczyło. A macie może kuśnierski? Taki, bo bym sobie buciki poszedł.
Nie, mam taki.
Nie, nie mam nic.
To jest zestaw do czyszczenia broni, to nie...
Tylko tak. To wiem, ale tylko takie mam.
Ja chętnie tą kasetę wezmę.
Nie, no spoko, no dobra.
O, to dam.
<laughs> Helen, gdzie idzie?
Dzięki.
Proszę bardzo.
Kurde, no.
Mieszkasz gdzieś, Helen?
Dziękuję, co?
Mieszkasz gdzieś?
Nie. Jeszcze nie mieszkam. A wy gdzie mieszkacie?
Dobrze, może się jeszcze...
Na południu?
Mieszkamy w lesie, niedaleko lotniska.
A pan to był Leon, czy coś mi się popierdoliło?
Aaron.
Co?
Aaron, kurwa, czemu się Leon?
Nie wiem właśnie. Tak.
Ale kurwa te imiona wszystkie takie. Dzisiaj też już poznałam Leona, jakąś kurwa Charlotte i milion ludzi innych.
Dobrze, trzeba poznawać, ale jestem Aaron.
Aaron i Holly. Holy moly.
Helen, dbaj o niego, nie znacie się, no ale no, poznajcie.
Będę, no. No już się teraz znamy jak łyse konie.
No dobra, to uważajcie na siebie.
No i czymcie się.
Dzięki
No, powodzenia i
Trzymajcie się.
wielkie, pa.
zdrowia.
Pa.
Ja ci kuszę wzięłam, bo spadła ci z pleców, wiesz? Mogę ci oddać, ale nie będzie ci za ciężko, nie.
O, to nawet nie zauważyłem.
Jezu, to dobrze, to dobrze, że wzięłaś, bo nawet nie zauważyłem.
Nie, wzięła, wzięła.
O, już mi się tak w głowie nie kręci.
Kurwa, jak się czujesz?
Yy, świetnie się czuję. Już jest dobrze.
Lepiej się czujesz już?
Lepiej, lepiej, ale...
Kurwa, taki, taki wyprostowany już jesteś?
No już lepiej, tylko ta rana jeszcze musi mi się zagoić do końca.
To jeszcze śpi. Też jeszcze się położę. Już? Wyspany?
Yy, Wyspany, wyspany, a ty?
Kurde, no ja też.
O, twój toporek?
Co?
Toporek tu leży, czy twój?
Nie. Mój, no
Twój? To ci mogę oddać.
kurwa, ja mam taki. Nie, nie, weź, ja mam jeszcze jeden. Bałam się trochę za drugim razem, jak cieszył, że, że ci już nie będzie.
Mi już było wszystko obojętne, tak to już bolało, już nie mogłem wytrzymać.
Serio?
No.
O kurde.
Ale trafiłem.
Co zrobiłeś?
Prosto, prosto w nią wcelowałem.
No nie wiem.
No, wydaje mi się, że prosto... No nie wiem, nieważne. Jutro też będziesz biegać?
Co?
Tutaj? Jutro też tutaj będziesz biegać?
No kurde, pewnie. Jutro, jutro chyba nie wiem. Bo ja nie wiem. Naprawdę nie wiem, co będzie jutro, wiesz? Życie jest różne.
Wiem, wiem o co chodzi.
Raz jesteś kurwą na dźwigu, raz jesteś kurwą pod dźwigiem.
No, raz sterujesz dźwigiem, no wiadomo.
A raz kurwa jeździsz dźwigiem, je, je, je.
Dobra, Helen, tu się moja...
Chcesz tu się już położyć?
Ta, tu się moja przygoda dzisiaj kończy. Gdzie cię będę mógł e, znaleźć? Jak się obudzę?
No gdzieś pewnie na tej drodze.
No to zależy, kiedy się obudzisz, też ty.
Na południu pewnie. No, nie wiem czy jutro, czy pojutrze, bo jak zasnę, to mnie ciężko obudzić. Przez te brudne uszy nic nie słyszę, trzeba mną wstrząsnąć.
No to mam nadzieję, że się złapiemy jeszcze. Trzymaj się.
Na pewno.
Dzięki. Dzięki za tą przygodę.
No ja ci dziękuję, że za uratowanie mi życia tak naprawdę, no. No bez ciebie byłoby ciężko.
To nie ja, to jakiś kurwa Aaron, Leon, czy jak by to było.
No ale sam bym sobie nie poradził. Stamtąd przez ten most przejść i w ogóle.
No teoretycznie możesz tak powiedzieć, że to moja zasługa, że żyjesz. To prawda. To jest true w chuj. No i spać już kurwa nie przedłużaj, bo będziemy płakać. Pa!
No to się trzymaj.